Karolina Plaugo, witam i zapraszam na świąteczne wydanie Ludzi Mówią. Zapytamy dziś mieszkańców Gryfowa Śląskiego i Lwówka, w jaki sposób przygotowują się do świąt Zmartwychwstania Pańskiego.
Normalnie jak co roku.
Czyli?
Pisanki, jak to się mówi, się święci i później się śniadanie je, do kościółka się idzie i... i...
A wiel- Wielki Tydzień też jest takim czasem właśnie oczekiwania, takiego też duchowego przygotowania się do tych świąt.
Proszę panią, moje zdanie jest takie, że może się dużo ludzi nie zgodzić, to więc się nie będę wypowiadać.
Ale prosimy, tu pytamy o indywidualne sprawy, każdy ma inaczej.
No, ja mówię, pościć, poszczę. Ja po resztą cały czas poszczę. Wielki Piątek, środa to jest dla mnie cały czas, jak już się post zaczyna, to jest post.
Mhm.
I trzeba tego uszanować. I tradycję też trzeba dotrzymywać, że jak mówię, jak jest post, no to post, no.
Mhm. Wtedy lepiej kiełbaska smakuje na śniadaniu wielkanocnym?
Prawdę mówiąc, ja za kiełbaską nie przepadam. <laughs> No.
No, tradycyjnie się przygotowuję. Piekę sama mięska, prawda, różnego typu. Karczyk, schabik z majerankiem, z brzoskwinią. No, robię tradycyjnego zająca, mięsko mielone, zawijane z jajeczkami. Przygotowuję tradycyjny barszczyk biały z jajeczkiem w chlebku. No i różnego typu sałatki, prawda. Święta takie są typowo rodzinne u mnie zawsze.
Mhm. W Wielkim Tygodniu też się pani, ten Wielki Tydzień właśnie przybliża do tego ważnego y, wydarzenia.
Tak, tak, oczywiście, tak, jak najbardziej.
Czyli uczestniczy, uczestniczy też pani w jakichś tam mszach, czy w jakichś obchodach właśnie takich wielkotygodniowych?
Mhm. No tak, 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 wybieram, wy, wy, wychodzę, nie? Przerywam po prostu pracę, jeżeli mi czas na to pozwala, ale jeżeli nie, no to tradycyjnie już w niedzielę, oczywiście no tradycyjne święcenie, prawda, w sobotę, a i w niedzielę rano na mszę.
<laughs> Najpierw zakupy tylko, a później już w domu święta.
Mhm. A jakieś tradycje y, są u pana w domu zachowywane, bez których y, no, święta wielkanocne nie mogą się obejść?
No ja wiem, spotkanie rodzinne przede wszystkim.
Mhm. A jakieś przysmaki na stole?
No, babka, ten, y, szynka swoja, owędzona w, do, y, swojej wędzarni. <laughs> No poza tym jajka to jest na pewno.
Mhm.
No i, i jak wiadomo, <laughs> siedzenie przy stole.
Mhm. Czy święta wielkanocne to też y, takie duchowe przeżycie? Uczestniczy pan w Triduum Paschalnym?
No raczej tak.
No ja wiem, normalnie, jak co, co roku. Gotowanie, pieczenie.
Mhm. Też to są jakieś duchowe mm, przeżycia?
Tak, tak, do kościoła. U nas jest Wielki Piątek, jest, mamy procesję do Rząsin z Ubocza, bo jestem z Ubocza, także coś pięknego jest. Później na rezurekcję się idzie, także
Czyli tradycje są zachowywane.
zachowywane od, od dziecka. Jak mama nas nauczyła, tak, tak, tak jest.
Pości się również?
Tak, tak, obowiązkowo, obowiązkowo.
Zbliżają się święta wielkanocne. W jaki sposób przygotowuje się pani właśnie do tych świąt?
W ogóle się nie przygotowuję, ponieważ wyjeżdżam na święta. Także nic specjalnego nie robię.
Mhm. A y, nawet jak pani wyjeżdża, czy, czy jakieś tam tradycje y, są zachowywane, coś bez...
Jak najbardziej to już od lat po moich dziadkach, rodzicach. I teraz tradycję w dalszym ciągu utrzymuje moja córka.
Mhm. Jakie to są tradycje na przykład?
No jak to jakie? Święconka, y, ozdobienie mieszkania, no, no wie pani, no wszystko. Pieczenie ciast wspólne, siadanie przy stole, śnie, śniadanie takie rodzinne.
Czyli właśnie w rodzinnej atmosferze, nie na przykład na wyjazdach takich rekreacyjnych.
Absolutnie nie wyobrażam sobie, pomimo tego, że większość ludzi jednak wyjeżdża, nie? Wyjeżdżają w góry sobie. No niestety ja nie. I przypuszczam, że tak będzie i z moimi dziećmi.
Ciężko jest, no ale trzeba jakoś się z tym liczyć. No wiadomo, że coraz bliżej święta są i chce się jak najlepiej jakoś, chociaż no, nie tak atrakcyjnie, ale zawsze coś.
Ale to tylko przygotowania w domu, czy także przygotowania takie duchowe?
No, duchowe też między innymi, no to się zaczyna i w domu też, nie? Rodzinka, córka przyjechała, no trzeba jakoś urządzić to, nie? Jakoś u, jak urozmaicić.
Mhm. Jakieś y, szczególne tradycje pielęgnujecie właśnie w swoim domu? Coś takiego, bez czego święta wielkanocne nie mogą się odbyć.
No wiadomo, no jajko musi być, nie? Jaj, pisanki to, yy, no i wiadomo, ten, jak to mówią, żurek, kiełbaska, No, święconka oczywiście, to najważniejsze, to najważniejsze jest.
Święconka?
No i życzenia sobie poskładać wspólnie na cały rok, czy tam na całe życie, nie?
Czyli bardziej rodzinnie.
Rodzinie, rodzinie, to raczej tak, raczej tak.
Szczerze? Myślę, że bardziej duchowo. Czyli jakoś tak bardziej na przeżywanie niż na formę. To chyba tyle.
Mhm, czyli y, wielko, Wielki Tydzień jest dla pana takim szczególnym. Y,
Tak, tak. Zawsze był.
mhm, Pości się również, wszystkie te tradycje y, są zachowywane. Musi być święconka właśnie.
Oczywiście. Nieodłączny element.
Mhm. A jakieś tradycje takie, które szczególnie się pielęgnuje y, w pana domu?
Myślę, wspólne śniadanie. Już teraz na przestrzeni kilku lat ostatnich już Wigilia Paschalna, czyli zmiana zwyczajów religijnych również, prawda? Nie, nie poranna rezurekcja, a właśnie Wigilia, czyli już właściwie w nocy świętujemy.
Już niedługo święta wielkanocne. W jaki sposób przygotowuje się pan y, właśnie do tych świąt?
No w tym roku na święta to będą takie jak zawsze co roku przyjemne, rodzinne, nie? Pierwszy dzień świąt jesteśmy u syna i u synowej, a w drugi dzień świąt w rewanżu u nas, w domu. Jak to się mówi, u babci, u dziadka razem z wnukami.
Jakie, mhm, jakie tradycje pielęgnowane są y, w pana rodzinie?
Co są pielęgnacja?
Tradycje wielkanocne.
A tradycje to są takie, jak to się mówi, powszechne, które się odziedziczyło po prostu po rodzicach, prawda? No, tak byłem wychowany, jak to się mówi, w rodzinie katolickiej. Do dnia dzisiejszego tak pozostało, jak to się mówi, kościółek i po Bożemu.
Mhm. Czyli też to są duchowe przeżycia, nie tylko spotkanie z rodziną, ale także jakieś takie...
Oczywiście, to są takie przeżycia wspaniałe, które dotyczą nas osobiście, najbliższej rodziny. No i jak to się mówi, i za panią, i za tego pana, i za wszystkich, nie? Żeby w naszym kraju było fajnie, dobrze, żeby wszyscy byli szczęśliwi, zadowoleni.
Czyli ten Wielki Tydzień to jest też taki okres, żeby się y, przygotować właśnie też duchowo do tych y, świąt.
Nie warto tylko się nastawiać na jakieś tam zakupy, nie? Że to nie jest najważniejsze, co jest na stole, nie? Tylko to jest ważne, mi się wydaje, że jest taka dusza w człowieku, nie? Żeby człowiek raczej był taki, jak to się mówi, dla wszystkich dobry.
Przygotowuję się głównie razem z żoną. No wiadomo, szykowanie, strojenie. Także tak.
Jakieś tradycje, które są pielęgnowane szczególnie w pana domu?
No szczególnie to jest śmigus dyngus, już mam trójkę dzieci, nie, i oni to bardzo uważają.
Są też takie przeżycia duchowe, czy jednak bardziej to są rodzinne spotkania?
Takie bardziej rodzinne spotkania. No, pierwszy dzień świąt wiadomo, gościmy się u rodziny, czyli tradycyjne śniadanko, dzielenie się jajeczkiem. Drugi dzień świąt to już rodzina się zjeżdża do nas.
Kupiłam co potrzeba, przyszykujemy się do tych świąt.
Mhm.
Także potrawy różne i, i wszystko.
Czy święta Wielkanocne to tylko właśnie takie przygotowywania posiłków, przygotowania domu, czy również są to dla Pani takie jakieś przeżycia duchowe?
Nie, to raczej psychicznie, duchowe. My teraz wtedy byliśmy w tym Medalajnie, nie śpiewaliśmy, także jako zespół to przygotowujemy się, no bo mamy też występy potem po świętach, to trzeba się przygotować, potrawy szykujemy, także i to duchowo po prostu to jest naprawdę bardzo e, rewelacyjne święta.
Mhm.
Rodzina, wie pani, wspólnie, wspólne, wspólne śniadanie.
Mhm. Czy są jakieś takie szczególne potrawy, czy tradycje, które są pielęgnowane u Pani w domu?
Wie pani, raczej tego, te, te, te na Wielkanoc, no to raczej takie, że to świńskie musi być swojskie. To my mamy, świnie zabiliśmy, mamy swoje wyroby, jest szyneczka, jest boczek, jest wszystko swojskie, mięsko, wszystko swoje. To już to zawsze to się liczyło. To się piekło zawsze szyneczkę z kością i to taka tradycja, że musiało być zawsze to swojskie mięsko. Także zawsze i teraz trzymamy jeszcze świnie, pomimo że jestem na emeryturze, ale świnie trzymamy. I zawsze bijemy i swoje wyroby są.
Dobrze. Dziękuję serdecznie.
Także to się bardzo liczy.
Jak zawsze, oczywiście wizyta w kościele, ale tak z tradycji raczej nie. Przyszykowanie do wiadomo, wiadomo, do śniadania wielkanocnego. No i chyba to będzie wszystko.
Jakie potrawy pojawiają się na y, śniadaniu wielkanocnym?
A, trudne pytania. Oczywiście jajka w różnych postaciach. E, żurek, chyba tradycyjna po, e, potrawa. E, wędliny oczywiście. To, to, co w koszyczku, to na stole. Co tam jeszcze by wymieniać? Oczywiście kompot z suszu, ale to bardziej inne święta. Aczkolwiek w mojej rodzinie to też prefer- preferujemy.
Mhm. Lany poniedziałek y, też?
A, to już nie te lata. Kiedyś tak, bardzo preferowany był, teraz już się wyrosło i to już zaczęło się, stało się niebezpieczne. Jak, jeszcze dzieci się w to bawią, tak, oczywiście, ale już osoby w moim wieku nie, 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 to już za stare.
W jaki sposób Pani się przygotowuje do tych świąt?
Ja przede wszystkim duchowo. <laughs> No, idę teraz na zakupy coś zrobić. No, pra- prawdziwie, no, końcowe. Tak się przygotowuję w ten sposób. No, a najważniejsze dla mnie jest przygotować się duchowo, żeby przygotować swoją duszę i być właściwie razem z, z Jezusem zmartwychwstałym, żeby zmartwychwstał z, razem z Nim.
Czyli wielki...
No i tyle, i chwała. No.
Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego życzę.
Również, również też życzę zdrowych, wesołych świąt od zmartwychwstałego Pana Jezusa.
W imieniu władz samorządowych miasta i gminy Gryfowa Śląskiego życzę przede wszystkim naszym mieszkańcom i świątecznym gościom dużo dobrego zdrowia, wreszcie dobrej pogody, wiary, miłości, nadziei, a także wiosennego optymizmu na te nadchodzące święta oraz wesołego Alleluja życzę dla naszych mieszkańców i wszystkich, którzy odwiedzą w tym czasie nasze miasto i gminę Gryfów Śląski.
Z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, spędzonych w rodzinnej atmosferze świąt wielkanocnych, a przede wszystkim pogody ducha oraz jak najszybszej pogody tej towarzyszącej nam na zewnątrz, bowiem zima trwająca od długiego czasu wszystkim nam już się bardzo mocno dała we znaki. Stąd też życzenia słonecznych przede wszystkim i mokrych w dyngusowy poniedziałek. Wszystkiego dobrego.
Redakcja telewizji dołącza się do życzeń. Wszystkim naszym telewidzom życzymy zdrowych, pogodnych i rodzinnie spędzonych świąt.